To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> To pora spania.
A nam się wcale nie chce spać.
Rozbudzeni. Już są! Przyszli do nas właśnie rodzice Kai.
Mamusia z tatusiem zaprosili ich dzisiaj na kolację.
To pożegnalna kolacja dla dorosłych.
Bo jutro przeprowadzamy się do nowego domu.
Hej, kochani, wchodźcie!
Hej! O!
Cześć Bartek, cześć Jola, dzięki za zaproszenie.
Zrobiłam nam deser.
O, dzięki.
Możemy wam jeszcze jakoś pomóc w pakowaniu?
Nie, nie, dzięki. Mamy już wszystko przygotowane do przewiezienia.
O, cześć bliźniaki. Cieszycie się z jutrzejszej przeprowadzki?
Tak.
Tak.
Gdzie jest Kaja?
Została z opiekunką z Darią.
Rety, proszę pani, ten deser wygląda przepysznie.
Proszę, czy możemy zejść i trochę go zjeść?
O nie, Tosiu, przepraszam, ale jest już za późno na deser.
O.
Proszę, tylko nie zjedzcie dziś całego.
Proszę, zostawicie nam trochę.
Może, ale teraz czas powiedzieć wszystkim dobranoc.
Dobranoc wszystkim. Dobranoc,
Dobranoc!
Dobranoc.
Dobranoc, deserku!
deserku!
Chodźcie dalej.
Dobranoc!
Dobranoc!
No chodź!
Czekaj na mnie. Mamusia utuliła nas do snu.
Dobranoc.
Dobranoc, moje tymtośtastyczne bliźniaki.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, mamusiu.
Postarajcie się zasnąć, proszę. Jutro czeka nas pracowity dzień.
Leżeliśmy w naszych łóżeczkach i myśleliśmy o jutrzejszej przeprowadzce. Nie mogliśmy zasnąć.
Tymek?
Tak, Tosiu?
Chyba jestem zbyt przejęta, żeby zasnąć.
Ja też. Jestem całkowicie rozbudzony.
<laughs> Jutro wieczorem będziemy już w naszych oddzielnych pokojach w naszym nowym domu.
A to piętrowe łóżko będzie w domu Antka.
No tak. To nasza ostatnia noc w naszym piętrowym łóżku, zanim oddamy je Antkowi. Już za nim tęsknię.
Już nigdy więcej nie prześpię się na dole.
A ja nigdy więcej nie prześpię się u góry. Chodź się zamienimy, ostatni raz.
Zgoda! A! <laughs> Ciekawe, z czego się tak śmieją.
Pójdę zobaczyć. Chodź, księżycowy króliczku. Chodź, Tymek.
Idę.
I on wtedy, słuchajcie, po prostu... Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to było śmieszne.
Żebyście widzieli ją na naszym ślubie.
Deser wygląda przepysznie.
Króliczek mi spadł. Opuściłam króliczka.
O nie, o nie.
Zaraz go uratuję.
Dobrze, kochanie, zaraz ci włożę.
<laughs> Tyle tych pudeł, co wy z nimi zrobicie?
Wezmę tylko talerzyki.
Znalazłaś go?
Tak. Mam księżycowego króliczka.
O, masz go.
Kocham cię, króliczku.
Czy ktoś cię widział?
Raczej nie. Widziałam mamusię.
A widziałaś deser?
Nie, nie widziałam. Może ty zejdź na dół razem z misiem i zobaczcie.
Dobra. Razem z misiem poszliśmy szpiegować deser.
Ale go nie widziałem. Dlatego podszedłem trochę bliżej.
Proszę, częstujcie się.
Ile ci to zajęło?
No wiesz, że niedługo, jakieś dwadzieścia minut.
Coś musiałaś mieć przygotowane, <laughs> przyznaj się.
No tak, tak, oczywiście, tak.
Krem, nie robiłam kremu od zera, miałam gotowy, przyznaję.
Wygląda niesamowicie. Kto chce trochę?
Ja. Uuu. <laughs> To będzie moje.
Tosiu, właśnie jedzą deser. Wróciliśmy do łóżek, a ja wciąż myślałem o tym deserze, aż usłyszałem, że goście wychodzą.
No, bardzo wam dziękujemy za przepyszną kolację.
O, to my dziękujemy, że przyszliście.
Będzie mi brakowało tego, że nie ma was w pobliżu.
Pamiętaj, przeprowadzamy się tylko dwie ulice dalej.
Nadal możesz mm. przywozić Kaję do dzieci.
Na pewno przyjdziemy jutro, żeby wam pomachać.
Przytul mnie.
O, i mam nadzieję, że Tosi i Tymkowi będzie smakował deser, który im zostawiliśmy.
O, dziękuję, na pewno będzie. Dobranoc. Do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję, dobranoc.
Pa, Wracajcie bezpiecznie.
Pa, pa. Pa.
Tak, deser. Tosiu, nie śpisz jeszcze? Zostawili trochę deseru.
Hurra!
Cii. Cii.
Szybko, wskakuj do łóżka.
Już.
Mamusia i tatuś usłyszeli nas i przyszli do naszego pokoju.
Cześć, mamo, cześć, tato.
Cześć, mamo, cześć, tato.
Tosiu, Tymku, znów zamieniliście się miejscami?
Dlaczego jeszcze nie śpicie?
Za bardzo przejmujemy się jutrem.
Przepraszamy.
Przepraszamy.
Wtedy mamusia powiedziała:
Nie szkodzi.
Przeprowadzka to wielka przygoda.
Nie szkodzi. Przeprowadzka to wielka przygoda, kochani. Ja chyba też dzisiaj nie pośpię, ale się postaram.
Ja też.
Nie wiem jak wy, ale ja jestem podekscytowany tym, że na śniadanie zjemy deser. <laughs>
Cały?
Calutki. I dlatego warto szybko zasnąć.
I to, to powiedział tata, byłoby na tyle.
Dobranoc!
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj mamusia i tatuś zorganizowali pożegnalną kolację dla dorosłych. Pamiętacie, co takiego przynieśli ze sobą rodzice Kai? Czy to był deser?
Czy może lody?
Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to deser. Mniam!
Zobaczcie.
Hej, kochani, wchodźcie!
Hej! O!
Cześć Bartek, cześć Jola, dzięki za zaproszenie.
Zrobiłam nam deser.
O, dzięki!
Możemy wam jeszcze jakoś pomóc w pakowaniu?
Nie, nie, dzięki. Mamy już wszystko przygotowane do przewiezienia.
O, cześć bliźniaki. Cieszycie się z jutrzejszej przeprowadzki?
Tak.
Tak.
Gdzie jest Kaja?
Została z opiekunką z Darią.
Rety, proszę pani, ten deser wygląda przepysznie.
Proszę, czy możemy zejść i trochę go zjeść?
O nie, Tosiu, przepraszam, ale jest już za późno na deser.
O.
Proszę, tylko nie zjedzcie dziś całego.
Proszę, zostawicie nam trochę. Świetna gra.
Było fantastycznie.
Do zobaczenia. Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
T H X.